Czcij ojca Twego i matkę Twoją. Już to samo wskazuje na kluczowe znaczenie rodziny. Tymi słowami świętego Jana Pawła II, patrona rodzin, chcemy Państwa powitać na Dniu Papieskim.
1 czerwca w ramach 12. Papieskiego Dnia Rodziny i Godności Człowieka świdniczanie świętowali Dzień Matki, Ojca oraz Międzynarodowy Dzień Dziecka. Najmłodsi mogli wziąć udział w konkurencjach sportowych, obejrzeć wystawy malarstwa i rękodzieła, a także spróbować pysznych kremówek, ulubionych ciastek papieża Polaka. Ważne punkty niedzielnego popołudnia stanowiły słowa świętego Jana Pawła II.
I dlatego mówił bardzo często, że rodzina jest drogą Kościoła. Mówił dalej, rodzina jest organicznie zespolona z narodem, a naród z rodziną. Tak mówił w liście do rodzin w 1994 roku.
To wielka radość nie tylko dla Kościoła, ale myślę, że dla całej naszej ojczyzny. I bardzo się cieszę, że to już 12. rok z kolei, który przeżywamy tą tajemnicę Jana Pawła II, który ma być dla nas wzorem, którego mamy naśladować, którego mądrość mamy podziwiać.